Siema, dzisiaj film znowu motoryzacyjny, taki może paramotoryzacyjny. Wymieniamy fotel kierowcy, przedni lewy w Renault Megane 3 Grandtour Kombi. Oczywiście nie ma żadnego poradnika na YouTubie, więc znowu przecieramy szlaki swoimi tutorialami. No i będziemy to robić na wyczucie. Ze starego fotela trzeba przełożyć klamrę pasa, bo ten zamiennik jest w stanie średnim. Zamówiłem go kurierem w ogóle, droga wysyłka była, to chyba najdziwniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek do mnie szła kurierem. No bo generalnie stary fotel był bardzo zniszczony, jeśli chodzi o materiał i tak dalej. Kupiłem z bardzo podobnej wersji, nie udało mi się zdobyć lepszej. W ogóle bardzo trudno dostać jest jeden pojedynczy fotel. Wszyscy sprzedają zestaw. Akurat mi zależało, żeby wymienić ten jeden, ponieważ pasażera i kanapa są w stanie dobrym. Jest klasycznie szyny na torksy z tego co wiem. Musimy też obczaić, co z mocowaniem pasa, bo też nie znalazłem o tym żadnych informacji, ale na pewno da się to jakoś odczepić, ponieważ w wielu samochodach stosuje się podobne rozwiązania. Najpierw dla bezpieczeństwa odłączymy sobie akumulator, bo przy podłączaniu fotela, żeby nie było żadnej akcji z poduszką, tak w razie czego. Najpierw minus, kluczem dziesiątką. Tutaj nie ma takiej klasycznej klemy, jest taki większy płaskownik akurat. Tak przyszedł zapakowany, nie jako karton w pudełku, tylko tak owinięty. Tak zapakowany, tutaj karton jest nałożony. Taka cena. Nie najgorzej, nie najlepiej, jest w miarę. No i akumulator mamy odłączony. Tutaj mamy nasz fotel. Stan, no jak widać, należy wymienić ten fotel, najlepiej w całości. Nie ma co się bawić w jakieś odnawianie tapicerki. Coś, co zastanawiało mnie najbardziej i pewnie wielu z was, nikt tego nie pokazał, mianowicie ten element. W starszych samochodach mieliśmy dolne mocowanie pasa, tutaj do słupka, tu na dole, nie? A tutaj mamy do fotela, do szyny fotela. I tu jest taki plastik. I widzę, że jak ludzie wyjmują te fotele i wystawiają na sprzedaż, to ucinają pas. Jak po wypadku szybko rozbierają samochód, bo nie wiedzą, co jest na rzeczy. A to jest tutaj wciskane. Troszeczkę podobnie jak z drugiej strony, ale no nie ma takiego przycisku dużego, żeby przez przypadek nie odpiąć całego pasa. Jak zdejmiemy, tu jest taka naklejka i tutaj mamy dziurkę. I tutaj wkrętakiem możemy sobie wcisnąć. To jest takie uwolnienie blokady. Ciężko to zrobić jedną ręką. O, udało się. I tutaj mamy taką klamrę metalową i to nam się odpina. I mamy pas odpięty od fotela. A widziałem na wielu ogłoszeniach, że te pasy ucinają, a jest to całkowicie bez sensu. No i wtedy ten element jest razem z fotelem. To w coraz większej ilości samochodów jest w ten sam sposób, z tego co widziałem. O, tutaj ktoś nawet przy demontażu uciął całą wiązkę. No tak jak mówię, na szybko rozbierają te samochody, nie ma czasu na drobnostki. Mamy poduszki, czujniki, wszystko. Nie mamy grzania, ale fabrycznie w moim też nie było grzania. Więc pewnie by może musiał być jakiś moduł oprócz samego fotela, w sumie to nie wiem. Tutaj mamy to jeszcze uszkodzone, znaczy bez obudowy. Tutaj wychodzi nam wtyczka, to możemy wyciągnąć, bo to jest ucięte od innego samochodu. Tutaj jest wciskane i przesuwamy.
I tutaj jest też czujnik zapięcia. Tak widać taki zwykły tutaj styk. Kot bardzo lubi karton, co nie kotku? No, ma nowy domek. No i tutaj klasyczne szyny, tak jak w każdym praktycznie fotelu. Tutaj przesuwamy, naciskając to od spodu. Stan nie jest zły tak na pierwszy rzut oka. Pokażę fotel jeszcze w całości. Ty, kotku, może nie oglądaj mi nowego fotela, bo twoje ślady nie są na nim potrzebne. I tak on wygląda tutaj w całości. To tak jak mówiłem, musimy przełożyć. A tutaj to mamy w całości. Tu nawet chyba jest to wciśnięte, nie? Tutaj będzie trzeba to wyjąć, bo ktoś to albo odciął, albo wyszarpał. Mniejsza z tym. Tutaj pod tą naklejką jest ta blokada. Tutaj ma troszeczkę inny wzór na środku, ale to nic nie szkodzi. Zagłówek jest chyba identyczny i tak się prezentuje od przodu. Nawet w miarę czysty, nie trzeba tutaj kerszerować i tak dalej, tak myślę. To jest lekko pomarszczony materiał, ale to nic nie szkodzi. Lepiej lekko pomarszczony niż podarty. Zwalniamy blokadę i wyciągamy klips. Tutaj był pas przymocowany. Tutaj mamy regulacje takie same chyba. Tutaj regulacja lędźwi, z tego co pamiętam. O tak, tutaj nam się wypycha do przodu. Tutaj widzimy połamane zatrzaski nawet od tej obudowy, tylko na szczęście. Weźmiemy i to skleimy. Także po to macie ten poradnik, żebyście wiedzieli, bo widziałem, że nikt chyba tego nie wytłumaczył. A my tutaj metodą prób i błędów doszliśmy do tego. Więc tutaj mamy wtyczkę odłączoną od pojazdu, od samochodu. Tu będziemy odkręcać na torksy. Najpierw odsuwamy fotel do tyłu i odkręcamy przód, potem w drugą stronę. Tutaj jest troszeczkę inny wzór na środku. I z tyłu tutaj w tej wersji nie mamy kieszonki. To jest ta troszeczkę gorsza wersja. Tutaj ta kieszonka jest. Mamy tutaj fotel wyjęty. Był problem odkręcić te cztery torksy. Musieliśmy wspomóc się udarem. Oczywiście nie było tutaj tak czysto. Znalazłem dwuzłotówkę, ale mamy teraz tutaj wyczyszczone. Wyszedł przed nimi drzwiami normalnie, ale trzeba było trochę złożyć zagłówek i zaraz po przygotowaniu włożymy nowy. Udało się przełożyć tutaj od pasa, ale tylko obudowę. Czujnik i przycisk jest ten sam. Powinno to działać, jest to praktycznie identyczne. Tutaj było na dwie śrubki od tej strony, a tutaj po zamontowaniu wsadzimy pas. Tak ten fotel wygląda. Również ślady użytkowania jakieś ma, ale dużo mniejsze. No tutaj to już było zdecydowanie, zdecydowanie gorzej. Stąd wzięliśmy właśnie obudowę. Przełożymy część tej obudowy od pasa ze starego, bo tutaj było połamane. To sobie przekleimy najwyżej. Podpinamy pas. W zasadzie wpinamy. O, elegancko. Zagłówek standardowo. No i mamy wstępnie założony. Bardzo ładnie się prezentuje. Mimo że widać, że jest troszeczkę inna wersja. Też na nim siedziałem, siedzi się wygodniej. Troszeczkę mam wrażenie, jakby był inny materiał, ale może to też kwestia zużycia. Bardzo fajny. Zobaczymy jak podczas jazdy, ale jak na razie prezentuje się dobrze. Udało się ten pas dobrze przełożyć z jednej strony, z drugiej strony tą klamrę. Powinno być wszystko ok.
Na dole oczywiście 4 torksy, takie śruby, tam do podłogi, gdzie są te szyny. Trzeba było użyć więcej siły. No i ten tutaj ma tą kieszonkę. Fabryczna wersja nie miała. Może trochę dziwnie, że będą dwa różne fotele, ale tamten był jeszcze w dobrym stanie. No wiadomo, kierowca jeździ zawsze, no to najbardziej zużyty fotel. Akumulator podłączony. Jak na razie jest dobrze. Po uruchomieniu silnika nic się nie wydarzyło. Siedzimy, żyjemy. Nic nie wybuchło. Mamy tutaj kontrolkę od pasa. Wszystko się zgadza, bo jestem odpięty. Próbujemy się zapiąć. Kontrolka oczywiście gaśnie. Także powinno być wszystko ok. Na pierwszy rzut oka jest wygodnie. Jadę przetestować. Wyłączaliśmy akumulator, żeby żadna poduszka przypadkiem nie wystrzeliła i po podłączeniu jest wszystko dobrze. Kontrolka i piszczek działa poprawnie. Po odpięciu pasa podczas jazdy pika, także wszystko działa. Fotel jest bardzo wygodny, wszystko dobrze jak na pierwsze wrażenie. Jestem zadowolony. Wymiana się udała, mam nadzieję, że to w miarę pokazaliśmy. Tak jeszcze raz fotel się prezentuje. Stan całkiem dobry. Tak jak mówiłem, trudno jest dostać jeden pojedynczy fotel, a tutaj potrzebowaliśmy akurat jednego, no bo ten drugi i kanapa są w dobrym stanie. Tutaj siedzisko całkiem ładnie, wszystko się zgadza. Mocowanie pasa również bez problemu. Także chyba możemy odcinek zakończyć. W razie czego zapraszam do komentarzy i dziękuję za oglądanie.